E, witam wszystkich kibiców. Jesteśmy po pierwszym pojedynku ćwierćfinałowym Challenge Cup, wygranym przez nasz zespół z drużyną z Izmiru dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu. Moim i waszym gościem jest autorka super, hiper fajnego podania w tym meczu, które skończyło się bramką, Paulina Muchocka. Paulina, gratulacje wyniku końcowego, bo zwycięstwo jest.
Dziękuję serdecznie. E, Dziękuję serdecznie. Wprawdzie spodziewałyśmy się trudnego pojedynku i taki chyba był. E, Liczyłam na to, że ta końcówka będzie troszeczkę lepsza. Niestety nie udało nam się powiększyć tej przewagi. Mamy cztery oczka przewagi. Mam nadzieję, że to wystarczy w rewanżu.
W poprzedniej rundzie zespół z Izmiru odrobił siedmiobramkową stratę. A czy wy też pozwolicie jak Czeszki, żeby was wygrały i awansowały?
Mam nadzieję, że czarny scenariusz się nie powtórzy. Także jedziemy tam także po zwycięstwo, po walkę do ostatniej sekundy meczu i mam nadzieję, że uda nam się wywieźć stamtąd zwycięstwo.
Elbląscy kibice po raz kolejny zobaczyli twoje bardzo dobre zgranie z Sylwią Matuszczyk. Kolejne zagranie zza pleców. Widać, że no sporo z sobą gracie już, tak? Bo i w Elblągu, i w Koszalinie. E, czy można, że tak powiem, nauczyć tego kolejne dziewczyny?
Jasne, to myślę nic trudnego. Ja z Sylwią gram już prawie, praktycznie pięć lat, cztery lata w Koszalinie, tutaj prawie rok, więc bardzo dobrze się rozumiemy i myślę, że tutaj grając także mamy szansę zgrać się dobrze z zespołem i grać, powiem tak szczerze, prawie że na pamięć.
E, dobiega końca drugi maraton w tym roku, tym razem pod nazwą Luty. Zostały wam trzy mecze, dwa w lidze, jeden, w sumie cztery, bo jeszcze dochodzą, w sumie nawet więcej, bo dochodzi jeszcze Puchar Polski. E, znowu wam może sił nie zabraknie, gdzieś jakiejś wtopy nie będzie przypadkowej?
<laughs> Mam nadzieję, że nie. Faktycznie w środę czeka nas spotkanie z Piotrkowią, później znowu trudny wyjazd do Turcji i na koniec Gdańsk. Bardzo ważne jest dla nas właśnie te ostatnie dwa mecze. No i oczywiście chciałybyśmy także wrócić z Turcji na tacy, nie pod tacą, <laughs> tylko na tacy.
No tacy. Tak, żeby, żeby zagrać w półfinale.
Tak, dokładnie.
I tego wam życzymy. Dzięki wielkie.
Dzięki serdeczne, pozdrawiam.